I już, proszę Państwa, pierwszy start zawodników z Kretlewa, ogromne brawa. Jak zawsze na początku przybliżę Państwu te poszczególne elementy pożarniczego toru. Na pierwszym wąż z tłoczni siedemdziesiąt pięć musiał zawodnik podłączyć do rozdzielacza. Sędzia w tej chwili startowy, kapitan Robert Cybul, sprawdza przed pociągnięciem węża i sygnalizuje białą chorągiewką, że wąż do rozdzielacza został podłączony prawidłowo. Na drugiej Na drugiej, proszę Państwa, odcinku skok przez płotek, później skok przez rów imitowany od, o szerokości od dwóch i pół metra, następnie trzy teczki, trzy tyczki, równoważnia, ściana i na ostatniej zmianie bardzo precyzyjnie należy podłączyć odcinek tłoczny W pięćdziesiąt dwa do rozdzielacza i drugą końcówkę do prądownicy, przekroczyć linię mety, trzymając e, za prądownicę lub za wąż. Nie można trzymać, przypominam to zawodnikom, za łącznik, ponieważ wtedy sędzia może uznać to za niedozwolony sposób regulaminowy i nadzielić punkty. Numerem trzy w kategorii seniorów O S P Kozielice, a później z numerem startowym cztery O S P Kłęby. Bardzo dynamicznie zespół z Kozielic wykonuje swoje ćwiczenie. Oj, tu jest mały problem, ale pięknie opanował sytuację, zamknął zawór, nasadę prawą, za chwileczkę otworzy i zobaczymy. Bardzo dobry wynik, mimo tego błędu tutaj na stanowisku rozdzielacza. Bardzo dobry wynik, proszę Państwa, chyba zanotują zawodnicy z Kozielic. Ogromny, ogromny.